Witamy, witamy, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Nasz dzisiejszy gość, Kuba Jasiecki, to wokalista, kompozytor i autor tekstów z Bydgoszczy, ale dziennikarstwo i muzykę popularną ukończył w Wielkiej Brytanii.
I ma na pewno te kierunki we krwi. Swój wolny czas dzieli między Bydgoszczą a Sztokholmem, gdzie pracuje nad materiałem na swoją debiutancką płytę. Za chwilę na pewno spytamy go, jak mu idzie.
Spytamy, jak mu idzie, ale wy również możecie zadawać swoje pytania. Oczywiście przesyłać życzenia i pozdrowienia za sprawą naszego czatu 71 19 itv. Wasze imię i treść życzeń, pozdrowień bądź pytań, które chcecie zadać. Oczywiście najfajniejsze wypowiedzi nagrodzimy płytami.
Prócz tego oczywiście możecie brać udział w naszym mega konkursie. Proszę bardzo, do zgarnięcia mamy mega pakę płyt o wartości minimum 150 zł oraz prześliczne pasujące do sukienki Agnieszki czerwone słuchawki marki Panasonic, które otrzymaliśmy od sklepu kup.pl, za które serdecznie dziękujemy. Moi drodzy, jeśli chcecie zdobyć takie fajne fanty, wystarczy, że odpowiecie na bardzo proste pytanie. Ile lat działalności artystycznej obchodzi Marek Kościkiewicz, nasz wczorajszy gość? Możemy podpowiedzieć, że z tej okazji Marek wydał płytę o bardzo wdzięcznym tytule 25. Co robicie? Bierzecie telefony, wystukujecie 5 cyfr 72 212, w treści wpisujecie strefa, kropka i poprawna odpowiedź. I to tyle chyba co do ogłoszeń parafialnych, a teraz gramy, lecimy z koksem, czas start. Jesteśmy, to była Agnieszka Chylińska, nie mogę cię zapomnieć, a z nami jest prosto ze Sztokholmu Kuba Jasiecki, witamy cię serdecznie.
Witam was serdecznie.
No właśnie, od jakiegoś czasu mieszkasz w Sztokholmie, a karierę muzyczną gdzie chcesz robić?
Tu i tu, wszędzie, gdzie mnie będą chcieli słuchać.
Na całym świecie.
I na całym świecie i tam, gdzie da się zbierać inspiracje, czerpać z otoczenia, a Szwecja jest krajem, który ma ogromnie bogatą kulturę muzyczną i to szczególnie w takim stylu, który mnie interesuje. Zresztą chyba wiecie, no, muzyczna stacja, to wiecie, że Szwecja to jest ogromny eksport. Mogę sobie stamtąd czerpać naprawdę ogromne pokłady inspiracji.
I nie tylko muzyczne, bo modowe też, bo ty wyglądasz jak Szwed w tej chwili.
A mówią mi tak, na studiach mnie mylili, że jestem ze Skandynawii, a studiowałem w Anglii.
No tak, bo...
No i co do takich wzorów muzycznych, no to proszę, jak się September na przykład wybiła, no i nie tylko ABBA, proszę bardzo, ma się na kim wzorować, nie tylko na tych artystach z rynku polskiego.
No, oczywiście.
Studiowałeś dziennikarstwo i muzykę popularną w Wielkiej Brytanii i powiedz mi, czy to ci pomogło jakoś w takiej muzycznej karierze? Dużo czerpiesz z różnych kultur, z muzyki zagranicznej i przerzucasz to na swoją twórczość?
Tak, te studia niewątpliwie pomogły mi, by otworzyć, poszerzyć horyzonty, ponieważ jeżeli jest się w otoczeniu innych muzyków, to automatycznie chłonę od ludzi, którzy słuchają troszeczkę innego rodzaju muzyki, ich wpływy, im daję coś od siebie. Także no to było bardzo, bardzo, powtórzę znowu, inspirujące, ale wzbogacające mnie doświadczenie.
To zobaczmy w takim razie te twoje inspiracje.
Zobaczmy.
Kuba Jasiecki, LaLaLa.
You're my inspiration, reason for celebration. Super strong vibration, giant stimulation. Oh, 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 that can score no wrong. Still spins on and on, and I know my world is lost without you. I wonder how to turn this dream into truth. La la la, beats in my heart. La la la, deep in your eyes. La la la, now I know why. La la la, you are the reason why I feel alive. You're my sweet sensation, extra fascination. True anticipation is my motivation. Oh, oh, oh. So I'll sing my song and I will wait just as long as you want to bring me satisfaction with every action. This feeling grows on. La la la, beats in my heart. La la la, deep in your eyes. La la la, now I know why. La la la, you are the reason why I feel alive. La la la, my heart is breaking down when you are not around. La la la, It to fall apart, so just come back. La la la, beats in my heart. La la la, deep in your La la la, now I know why. La la la, you are the reason why I feel alive.
Jesteśmy. Z nami cały czas jest Kuba Jasiecki, a przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć jego klip do piosenki LaLaLa. Przed chwilą powiedziałeś mi również, że klip powstawał w Bydgoszczy, w twoim rodzinnym mieście. Skąd w ogóle pomysł na taką koncepcję, na koncepcję tego klipu? O co chodzi w ogóle z tymi dziewczynami? Spacerujecie przez miasto. Klip jest taki dosyć pozytywny.
No taki miał być, bo taka jest piosenka. Myślę, że mam taką nadzieję, że wpada w ucho. Koncept bardzo prosty. Chodzi o to, że jest kilka dziewczyn, które idą sobie w środku dnia przez miasto w dyskotekowych strojach i spotykają się, nie znają się i bawimy się, idziemy przez Bydgoszcz. A zależało mi na tym, żeby to było właśnie na zewnątrz, bo piosenka jest niesamowicie pozytywna i taki też jest ten klip, który zrobił mój kolega, bardzo dobry Michał Rosa.
Ale sam powiedziałeś, że podobno masz dużą słabość do dużych show i że podczas koncertów u ciebie dużo się dzieje.
Tak. Staram się, żeby tak było. Staram się, żeby tak było. Może to się wywodzi z tego, że występowałem w musicalach również, więc wiecie, tam się dużo dzieje, tam są ludzie na scenie, jest masa choreografii, dźwięków, także bardzo to lubię i w mojej muzyce staram się, żeby ona mi to umożliwiała, żeby też tak było.
Tam się dużo dzieje.
Także kiedy występuję, to też staram się, żeby mi towarzyszył obszerny chórek albo tancerze.
A gdzie w tych musicalach występowałeś?
W Bydgoszczy i w Toruniu. W Bydgoszczy i w Toruniu, zanim wyprowadziłem się jeszcze na studia, więc byłem kilka lat młodszy i to był miks piosenek takich z najpopularniejszych musicali, czyli z Phantom of the Opera, z Deszczowej piosenki. Naprawdę niesamowite widowiska.
Słuchajcie, mam taką propozycję, żebyśmy teraz trochę potrząsali naszym ciałem, dlatego zobaczmy kolejny klip Kasi Nowej, Shake It.